W poradniku pokażę Państwu, jaki wpływ na końcowy rozmiar wydruku drzewa genealogicznego mają niektóre z jego ustawień. Oczywiście zanim tutaj to omówię, musimy sobie wyświetlić takie drzewo, przynajmniej na ekranie. Ja sobie wezmę tutaj przykładowe drzewo. Będzie to drzewo przodków, potomków dla wybranej osoby. I teraz to tutaj oczywiście pomniejszymy sobie, żeby tak zobaczyć całość, jak to się prezentuje. Mamy taki wygląd tego drzewa genealogicznego i gdybym go chciał wydrukować w takiej postaci, jaki jest przygotowany tak od razu, to jego rozmiar byłby następujący. Plik, drukuj drzewo. Oczywiście nie będę drukował, tylko pokażę na ekranie. Jest to 61 na 37 cm. Tyle zajmie mi, to jest faktyczny rozmiar dla tego drzewa. Chciałbym teraz coś z tymi parametrami sobie tutaj pokombinować. Co mogę zrobić? Pierwsza rzecz. Wygląd drzewa, edytuj ustawienia. Pierwszą rzeczą, którą mogę zmienić, i to jest, ta zmiana dotyczy wersji 4.32. Tu proszę zauważyć, musicie mieć Państwo zainstalowaną taką wersję programu, minimum 4.32. I do tej pory odstępy między pokoleniami oraz osobami, czyli chciałbym tutaj coś zmienić w tych ustawieniach pomiędzy osobami, czyli ten parametr oraz ten parametr, czyli pomiędzy pokoleniami. Tu mamy każde pokolenie z osobna w wierszu i chciałbym tę odległość zmienić oraz tę. Do tego służy właśnie ten parametr, odstępy pomiędzy pokoleniami. Minimalną wartością, jaką mogę ustawić, tutaj jest 40, taką też ustawiam. I między osobami zamiast 40 ustawię 10. To jest też minimalna wartość. Jeżeli Państwo ustawicie inną, na przykład 20, to i tak aplikacja zmieni Państwu na 40. Jeżeli tą zrobię na przykład na 3, to i tak będę miał minimalną wartość 10. No i sprawdźmy, jaki wpływ na końcowy wydruk i właściwie rozmiar tego wydruku będzie miała ta zmiana parametrów pomiędzy pokoleniami i osobami, jeżeli zmienimy te wartości na 40 i na 10. Robimy zastosuj. Widać, że już się nam tu zmniejszyły te odległości oraz te odległości, tak? Czyli odstępy między ramkami, czyli osobami mamy mniejsze i między pokoleniami również mamy mniejsze. A jaki to ma wpływ na wydruk? Sprawdźmy. Plik, drukuj drzewo. Proszę zobaczyć. Mamy 57 na 30. Wcześniej mieliśmy 61 tutaj, a tutaj mieliśmy 37. Czyli mamy parę centymetrów wydruk mniejszy.
Ale co jeszcze możemy zrobić? Możemy jeszcze w tej samej sekcji ustawień, edytuj ustawienia, zmienić ten parametr. Ten z kolei był od wersji 4.31, czyli wcześniejszej, czyli nie ustawimy maksymalnej szerokości ramki, czyli nie ustawimy tego parametru. Tylko żeby on był dobierany dynamicznie w zależności od tego, co jest wewnątrz, z zachowaniem tej samej ramki dla pokoleń. No i teraz zobaczmy. Odhaczymy tę opcję, czyli maksymalną szerokość ramki i robimy zastosuj. Widać, że nam się troszkę zawęził ten wydruk, przynajmniej na ekranie, a jak jest w rzeczywistości, zaraz sprawdzimy. Plik, drukuj drzewo. Proszę zobaczyć, mamy 40-30. Wcześniejszy był 57-30, czyli nie zmieniła nam się tu wysokość, no bo ograniczyliśmy po szerokości wydruk, tak? Ale już mamy 40 na 30. Przypomnę, że wyjściową było 61 na 37, co oznacza zmniejszenie o 1/3, jeżeli chodzi o szerokość wydruku. Dobrze, co jeszcze możemy zrobić? Teraz mamy taki parametr, który działa dwojako, to znaczy mamy coś takiego jak pokaż zdjęcie nad osobami. I teraz można sobie wyobrazić, jeżeli teraz to zdjęcie umieszczę nad ramką, czyli to będzie tu, w tym momencie na pewno nam się ten parametr zmieni tutaj, czyli w pionie drzewo, ale na pewno też powinniśmy zmniejszyć tę odległość, czyli szerokość drzewa. Co za tym? No i teraz jak Państwo chcecie, w zależności od typu danego drzewa i układu jego, możecie Państwo tym parametrem sobie tutaj posprawdzać, które będzie Państwu pasowało takie drzewo. Jak to zrobić? Robimy pokaż zdjęcie nad danymi osoby i robimy zastosuj. Proszę zobaczyć, znowu nam się wydłużyło nam się, ale za to tu się skróciło. I teraz możemy sobie zrobić plik, drukuj. Proszę zobaczyć, 28, 43. Nieznacznie do pozycji wyjściowej, tu mieliśmy 37 na samym początku, zwiększyło nam się w pionie drzewo tutaj, ale znacznie, bo już tylko 28 cm mamy z 61, przypomnę, początkowej, czyli mamy tą szerokość zmienioną. Co jeszcze mogę zrobić? Widzę, że te marginesy po prawej i lewej stronie mógłbym trochę zmniejszyć. Czyli zrobić wygląd drzewa, edytuj ustawienia i tu mamy ten parametr odnośnie marginesów, mamy tutaj lewy i prawy. Zróbmy taki, jak jest górny i dolny, czyli 30. Robimy zastosuj.
Jeszcze nam się trochę zmniejszyło. No i to jest taka końcowa postać, która mogłaby być tutaj w tym drzewie naszym. Załóżmy, że to byłoby coś, co jest zgodne z naszymi oczekiwaniami. I ten wydruk końcowy byłby 25 na 43 cm, czyli jest on dosyć, o ponad połowę mniejszy niż, jeżeli chodzi o szerokość, niż wyjściowy, bo był 61 cm tutaj ten parametr. Ten był początkowo 37, jest 43, ale przy tym układzie, jeżeli by nam to odpowiadało, że wolimy bardziej wydruk pionowy niż poziomy, przy tym parametrze moglibyśmy zostać i te parametry, o które właśnie teraz pokazałem, miały wpływ na tę postać końcową takiego widoku drzewa. Należy oczywiście tutaj pamiętać o tym, że każdy widok drzewa jest inny i ustawienia mające wpływ na jego wymiary końcowe mogą, powtórzę, mogą, ale nie muszą Państwu odpowiadać. Celem tego poradnika było pokazanie tych kluczowych parametrów ustawień drzewa, które mogą mieć wpływ na końcowy rozmiar wydruku takiego drzewa genealogicznego. Dlatego też parametry te wszystkie, o których dzisiaj wspominałem, należy dobierać eksperymentalnie, niejako tak indywidualnie pod dane drzewo, tak aby efekt końcowy był jak najbardziej zbliżony do Państwa oczekiwań.
Chcesz być informowany o nowych poradnikach filmowych? Zasubskrybuj nasz kanał i odwiedzaj stronę internetową www.plsoft.pl.